Powinni mieć, no bo to niekontrolowane pornografia i w ogóle dla dzieci to jest niebezpieczne.
Tak, dlatego że w internecie jest dużo takich bardzo niecenzuralnych treści, które mogą, no nie wiem, jakoś zdeprecjonować.
Tak, bo na przykład możemy jakieś rzeczy robić niepotrzebne, które mogą wpłynąć na naszą przyszłość.
Raczej nie.
Po części na pewno, zależy od wieku dziecka. Jeśli dziecko jest małe, no to na pewno, bo sieć jednak nie jest bezpieczną strefą dla małych dzieci, tak? Trzeba jakąś tam wiedzę mieć, trzeba wiedzieć, czym jest, jak to się mówi, dobro i zło, żeby umieć odróżnić to, co możemy tam oglądać, co możemy wybierać.
Nie.
Ja też uważam, że nie.
Uważam, że tak, szczególnie w przypadku młodszych dzieci, gdyż mogą one mieć dostęp do scen, których zawartość jest jakby niemoralna i niewłaściwa dla ich wieku.
Nie, nie powinni mieć wpływu chyba dużego. Chociaż z drugiej strony, tak, powinni być. I czemu? Ponieważ są źli ludzie na świecie, którzy chcą skrzywdzić te biedne dzieci.
Zdecydowanie, żeby na przykład nie wchodziły na stronę dla powyżej 18 lat.
Żeby chronić dzieci.
Nie to, że wpływ, tylko mogliby tak czasami zerkać przez ramię, jak to się mówi. No, tak żeby mieć mniej więcej rękę na pulsie.
Uważam, że po części, nie całkowicie. A tak, dlatego że są w internecie rzeczy, których nie powinniśmy oglądać.
Uważam, że powinni mieć, ponieważ internet jest niebezpieczny.
Powinni kontrolować swoje dzieci i wiedzieć, co robią.
Zależy jakie, jeżeli małe, to po prostu aby ustrzec się od pornografii chociażby.
Zależy od dziecka, tak? Czy dziecko jest takie, że umie się za siebie jakby, ma za siebie tak odpowiedzialność.
Dla mnie nie.
Dla mnie też nie. Jeżeli rodzice mają zaufanie do swojego dziecka, to chyba nie muszą go kontrolować.
No ja uważam, że nie powinni mieć wpływu.
Uważam, że tak, bo niektóre strony zawierają niewłaściwe informacje, na przykład dla niepełnoletnich i naprawdę to jest nie za ciekawe.
Zależy w jakim wieku. No, dokładnie.
No ja uważam, że nie. Bo każde dziecko ma tak jakby swój rozum, więc wie, co jest złe i czego ma nie robić.
To jest nasza tak jakby prywatność. Wiadomo, że każdy postępuje według siebie.
W internecie dziecko też powinno mieć swoją prywatność.
Kontrola powinna obejmować mniejsze osoby, szczególnie dzieci, gdyż nie wiem, powiedzmy czaty, tak? Kryją się jakieś osoby podające się w swoim wieku, a można spotkać pedofilów, tak?
Dzieci muszą mieć prywatność.
Zależy do jakiego stopnia. Myślę, że nie powinni sprawdzać wszystkich stron, bo większość dzieci jest odpowiedzialna, ale jednak co jakiś czas sprawdzać, czy nie siedzą na jakichś dziwnych portalach, pornografia i takie sprawy. Ale generalnie myślę, że nie ma potrzeby sprawdzać wszystkiego, co robią, bo większość moich znajomych i ludzi, których znam, w zasadzie nie robi nic zdrożnego w internecie, więc myślę, że nie ma takiej potrzeby.
Szanowni rodzice, zainteresujcie się, co wasze pociechy robią w internecie.